Znalazłeś swoją ofertę albo zdjęcia na stronie konkurencji? Ukradli twoją treść, twoje zdjęcia, a może nawet cały tekst z twojej strony? Nie panikuj, ale też nie zamiataj tego pod dywan. W tym odcinku powiem Ci, co zrobić krok po kroku, zanim pójdziesz do sądu. Własna strona, zdjęcia, opisy oferty, to wszystko kosztuje czas, pieniądze i pomysł. Dlatego boli, kiedy nagle ktoś zżyna to jeden do jednego, wrzuca na swoją stronę i udaje, że to jego. Ale możesz działać legalnie i skutecznie. Po pierwsze, zrób zrzuty ekranu. Wejdź na stronę konkurencji i zrób screeny całej strony, daty, kodu źródłowego. Możesz to zrobić, klikając prawym przyciskiem myszy pokaż źródło strony. Najlepiej użyj narzędzia, które zapisze całą stronę, np. Wayback Machine albo Web Archive. Im więcej dowodów, tym lepiej. Porównaj konkretne fragmenty. Zaznacz dokładnie, co zostało skopiowane. Tekst, zdjęcia, układ, a może hasła. Porównaj z własną stroną. Jeśli masz daty publikacji, jesteś do przodu, bo możesz udowodnić, że to ty byłeś pierwszy. Wyślij wezwanie do usunięcia treści. Wysyłasz maila lub pismo do właściciela strony. Pokazujesz im dowody, żądasz usunięcia w określonym terminie, np. 3 dni. Informujesz, że sprawa może trafić do sądu. Nie musisz mieć prawnika, ale warto skonsultować z nim treść pisma. Możesz zgłosić też sprawę dalej. Do firmy hostingowej. Wiele firm hostingowych usuwa skopiowaną stronę po zgłoszeniu naruszenia praw autorskich. Do Google'a. Poprzez formularz DMCA możesz usunąć stronę z wyników wyszukiwania. Do rzecznika patentowego lub prawnika, jeśli chcesz iść dalej i walczyć o odszkodowanie. Ile to kosztuje? Na etapie przedsądowym często nic. Jeśli pójdziesz do sądu, koszt zależy od skali i formy naruszenia. Ale uwaga! Możesz walczyć nawet o kilka tysięcy złotych odszkodowania, jeśli udowodnisz straty lub naruszenie wizerunku. Pamiętaj więc, rób screeny, wezwij do usunięcia, działaj szybko, bo to twoja marka, twoja praca i twoje pieniądze. Jeśli ktoś się pod ciebie podszywa, to nie komplement, to kradzież.